Uwagi. Rozpoczniemy dzisiejszy wernisaż. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się z Państwa tak licznej obecności. Szczególnie gorąco witam jak zwykle naszych przyjaciół z Białej Podlaskiej, z Fotoklubu Podlaskiego, którzy przybyli tutaj pod przewodnictwem koleżanki Małgorzaty Piekarskiej. Nie będę mówił, nie chciałbym komentować tej wystawy, którą tutaj otwieramy, natomiast wystawa doroczna jest okazją do omówienia dotychczasowych dokonań grupy twórczej Fotogram. Powstała grupa w grudniu 2001 roku i działa przy Miejskim Ośrodku Kultury już 19 rok. W comiesięcznych spotkaniach bierze udział około 30 osób, z czego 20 stanowi taki stały trzon grupy. Bierze udział we wszystkich naszych przedsięwzięciach, wystawach, plenerach. W tegorocznej wystawie dorocznej bierze udział 25 osób. I skoro mówimy o spotkaniach naszych, to chciałbym Państwa zaprosić na nasze otwarte spotkania, które odbywają się co miesiąc, w każdą pierwszą niedzielę o godzinie 11.
Bardzo często organizujemy spotkania z twórcami oraz wykłady z różnych dziedzin fotografii. W ostatnim roku nasze zaproszenie najchętniej przyjmowali fotografowie przyrody Robert Dejtrowski, Ewa Kacperek, Michał Ludwiczak i Andrzej Kościuszyk. W większości członkowie Związku Polskich Fotografów Przyrody, koleżanki i koledzy pana Krzysztofa Foryszewskiego, który tutaj jest z nami, który też jest członkiem tego związku i to właśnie dzięki niemu mogliśmy ich tutaj gościć. Pokazy swoich prac mieli u nas również Dariusz Szubiński, fotoreporter Polityki Tadeusz Późniak. W tym roku odbyły się już dwa spotkania, pani Urszula Frydrych oraz Zbigniew Furman, członek Związku Polskich Artystów Fotografików. W niedzielę 1 marca będziemy gościć tutaj profesora Krzysztofa Hejkę, który specjalizuje się w fotografowaniu Kresów Wschodnich, jest <clears throat> profesorem Łódzkiej Szkoły Filmowej. Tym razem pokaże nam fotografię na temat ślady obecności Polaków na Syberii. Myślę, że będzie to bardzo pouczające i ciekawe spotkanie. Oczywiście nie tylko oglądamy pracę zaproszonych gości i słuchamy prelekcji, ale również pokazujemy własne dokonania. Dotychczas odbyło się 32 nasze wystawy zbiorowe i 18 plenerów edukacyjnych. W tym roku na przełomie kwietnia i maja wybieramy się nad San do Ulanowa w okolice Stalowej Woli i sądzę, że dzięki kontaktom z kolegami ze Stalowej Woli uda się zorganizować ciekawe spotkania, tak aby plener spełnił również swoją funkcję edukacyjną. I na zakończenie chciałbym wspomnieć, że w ostatnim czasie w naszej galerii w Bramie swoją wystawę Słowenia po słonecznej stronie Alp prezentowali Barbara Biarda, Magdalena Kasprzykowska, Lena Skarus i Adam Krasuski. W małej galerii sztuki wystawę Bo siła jest kobietą pokazała Agnieszka Król. Serdecznie im gratuluję i dziękuję, bo proszę wierzyć, nie jest łatwo podjąć trud przygotowania wystawy i zdecydować się na publiczną prezentację. Jeszcze chciałbym dodać, że pierwsze miejsce w naszym konkursie cyklicznym Zdjęcie z tatą zdobył Aleksander Skuns. Wszystkim serdecznie gratuluję. Bardzo dziękuję Państwu za tak liczne przybycie. Nasza następna wystawa zbiorowa będzie we wrześniu, już po plenerze w Ulanowie. Serdecznie wszystkich Państwa na nią zapraszam i zapraszam również do spożywania słodkości, które przygotowaliśmy dla Państwa właśnie tam. A w przyszłym roku mamy jubileusz dwudziestolecia i wtedy dopiero będzie się działo. Serdecznie zapraszam.
Będą duże pączki wtedy.
Dziękuję. Autorzy chętnie będą opowiadali o swoich pracach. Jeżeli są tutaj na sali wszyscy, także jeżeli będą chcieli Państwo z kimś porozmawiać, wystarczy wywołać głośno nazwisko i na pewno Się wytłumaczą ze swoich prac. Dziękuję.